Cześć, witajcie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla Ducati Streetfighter. Tam dokładnie nie pamiętam, jaki to jest model, ale no w każdym razie nieco starszy model Street Fightera. Tak jak widzicie, lampka taka bardzo mała, oryginalnie posiadająca tutaj światło pozycyjne w postaci tych dwóch rogów na dole. No i oczywiście duży odblask w oryginale na żarówkę H4, który realizował nam światło mijania oraz światło drogowe. No i ta ramka tutaj dookoła, no już w oryginale była czarna. I tak jak widzicie, jest to modyfikacja nieco, nieco inna niż ostatnio. Mamy taką małą soczewkę bi-led na środku razem z maskownicą, z takim daszkiem, który nam tutaj no według mnie bardzo dobrze pasuje. Oraz mamy tutaj dodatkową podkowę, no, która w tym przypadku jest podłączona razem z tymi światełkami pozycyjnymi, no i pełni nam funkcję takiego dodatkowego światła pozycyjnego. Oczywiście środkowa soczewka to jest światło mijania oraz drogowe. Od tyłu za dużo się w reflektorze nie zmieniło, no w zasadzie można powiedzieć, że nic. Jest ten oryginalny korek, on jest po prostu tylko zabezpieczony. No jedyne, co tutaj zostało zmienione, to w zasadzie pinout tej kostki wejściowej, no, ponieważ akurat w tym przypadku właściciel ma motocykl dość mocno przerobiony i tam jest instalacja nieco inaczej poprowadzona. Oryginalnie w tym motorze jest taki dziwny układ, że mamy jakby lampę sterowaną sygnałem dodatnim, sygnałem ujemnym, przepraszam, czyli jest wspólny jakby wspólny plus, można powiedzieć. No i dodawane są te uziemienia, żeby wysterować żarówki. Żarówkę w zasadzie jedną, no i te tutaj światło pozycyjne. No, my to tutaj postanowiliśmy zgodnie zresztą z wolą właściciela zmienić, także teraz mamy wspólną masę, tak jak jest to zazwyczaj. Mamy pin pozycji, mamy pin światła drogowego, mamy pin światła mijania i działa to wszystko bardziej standardowo. Oczywiście całe wnętrze przemalowane na czarno, ta ramka oryginalna też została przemalowana na czarną strukturę, tak żeby to wszystko nie odróżniało się barwami. Ten oryginalny odblask, oczywiście czarna struktura. Maskownica soczewki, czarny metalik, tak jak widzicie, no i oczywiście ta podkowa tutaj zamontowana. Są takie różki, takie standardowe jak robimy, używając tych podków, które nam tutaj zapewniają no fajny wygląd, że to po prostu ta podkowa nie kończy się tak w nie wiadomo jakim miejscu, tylko wygląda to tak no, wykończone po prostu, ona ma swój początek, koniec, tak żeby to po prostu dobrze wyglądało. Za chwilę sobie to podłączymy, pokażę Wam, jak działa. No okej, i słyszymy się za chwilę.
Ok, lampa jest podłączona. Tak jak wspominałem, ta podkowa pracuje razem z tymi różkami i to jest nasze światło pozycyjne. No de facto właściciel może sobie tego używać jako światło do jazdy dziennej, ponieważ w jego motocyklu ma on po prostu ręczny przełącznik tego światła i może sobie wybrać, że chce mieć uruchomione światło pozycyjne, tak jak to było przed bodajże 2003 rokiem. Praktycznie we wszystkich motorach nie uruchamia się światło mijania z automatu, tylko mamy taki ręczny przełącznik. Także po uruchomieniu tych świateł pozycyjnych wygląda to w ten sposób. Mamy te dolne rogi, mamy tą podkowę i tak naprawdę to może służyć nam jako światło do jazdy dziennej. No a po uruchomieniu światła mijania mamy także uruchomioną tą środkową soczewkę. No i ona oczywiście też ma światło drogowe, ale już tutaj nie podłączyłem, bo w zasadzie dla filmu to nie ma żadnej różnicy. Po prostu otwiera się w środku przysłona, mamy światło drogowe. Tak wygląda jeszcze raz światło pozycyjne, ewentualnie światło do jazdy dziennej. Dodatkowo tutaj naprawialiśmy jeden z tych rogów, ponieważ właściciel tam coś kombinował i podłączył, no nie był świadom na początku tej odwróconej polaryzacji w tym reflektorze, no i po prostu uszkodził sterownik i jedną płytkę z tych diod, no po prostu podłączył odwrotnie przewody, no także trzeba było to naprawić, no ale tak jak widzicie, teraz wszystko funkcjonuje, udało się to ożywić. No i dodatkowo jest ta podkowa. Modyfikacja, można powiedzieć, dość skromna, ale myślę, że wygląda to bardzo dobrze. Wpisuje się tutaj fajnie w kształty tego reflektora. No i na pewno zdecydowanie poprawia jego wygląd. No i parametry oczywiście, no bo też ta lampa, nie ukrywajmy, no świeciła bardzo słabo w oryginale na tej zwykłej żarówce. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.